Wypełnia ją.
Ram pam pam.
Pararara.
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 Boża radość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą.
Alleluja!
Boża radość jak rzeka, Boża miłość jak rzeka, Boży pokój wypełnia duszę mą.
Wypełnia ją.
Ram pam pam. Ram pam pam.
Pararara.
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 Zaraz. Będzie tutaj, słuchajcie, w zeszłym roku był polonez na sto osiemdziesiąt trzy pary. Bo tu jest taka łączka fajna i w zeszłym roku, w zeszłym roku był polonez na sto osiemdziesiąt trzy pary. Nie wiem, czy w tym roku też jest planowany, bo tu popatrzcie się, jakieś tutaj weselisko po lewej się kroi. Tak, chałupa odnowiona, też udekorowana na, na wesele. Także może będzie jakiś bal, zobaczymy. Bo to jest sierpień, a ponieważ ci przesądni